Ale do wieży, być może nawet uszczknie Plate'a, a pamiętajmy, ten Jace w razie czego T P K ma na linię, a jak nie na linię, to będzie mógł zagrać podobnego na bota, gdyby tam znowu się zadziała akcja.
Uuu. Koldo znaleziony w przeciwnej dżungli, chyba nie powinno cię tu być, chociaż w tym momencie jeszcze na miejscu freskowy. To bardzo dobry taunt. Pytanie, czy macie wystarczająco obrażeń zawodnicy Misfits Premier? Odpowiedź brzmi tak. Co więcej, jeszcze flash dostępny.
No właśnie, Sertus dwoma dysponuje, więc mógłby tutaj jeszcze podziałać.
Skradziony. Zobaczmy. No ale...
Za ile Bąbel? To jest pytanie, które musimy sobie zadać, bo jest flash, flash Bąbel mógłby być ciekawym zagraniem i właśnie w tym momencie się pojawia Freskowy, jest uśpiony, będzie zaatakowany, ale naturalna odporność na magię Galio ratuje mu tutaj skórę Freskowy, nawet nie...
Nie wierzę. Tak. Fenomenalnego blefu, jaki zapodało Misfits Premier na tym bocie. Bo to był realnie blef, tak inaczej się tego nazwać nie da. Chociaż teraz Koldo z gankiem.
No ale pytanie, czy coś się tu wydarzy, bo chyba niekoniecznie. Jack Troll w razie czego ma skin.
O, teleportacja, no.
Agresivo nadchodzi Sertus także.
Kto by się spodziewał, w którym momencie i dla kogo się to może zdarzyć? Supa jeszcze spowolniony, zobaczmy, no na pewno przynajmniej jedno zabójstwo na konto Misfits Premier, może w takim wypadku teraz jeszcze Smok, a na pewno Plate'y jeszcze wpadną. Misfits, ten early game, Misfits Premier. Teraz jednak zobaczmy wejście do dżungli i oczywiście mając Galio możecie sobie na to, na to pozwolić, ale zwykle wtedy Galio po prostu pomaga z mida.
I złapał tutaj na tym Predatorze, ale nadchodzi Ultimate Senny, jest tutaj Szlatan, jest tutaj Sertus, ale nadchodzi Oscarini, Sylvan, to jest grubsza impreza.
Ale Freskowy już nie ma punktu zdrowia, zobacz! Erką dojechany został, a Agresivo jest, żeby pomóc. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, ale wydaje mi się, że tragiczny invade. Ponownie zresztą, w tym samym miejscu. To jest całkiem dobre określenie dla G dwa Arctic.
No powiem ci tak. Więc to, to jest tragiczna sytuacja.
To jest kwestia czasu. W tym momencie, w dziesiątej minucie, Senna z Tahm Kenchem.
W ogóle First Tower.
W dziesiątej minucie biorą wieżę.
A faktem jest, że to jest całkiem mocne dwa na dwa, ale wiesz, branie wieży to jest trochę co innego, chociaż I F S się odgryza, Supa zadaje obrażenia, w razie czego jest rakieta, Sylvan.
Dokładnie. Ale jest Szlatan. Jest Szlatan. Zobaczmy, czy Supa będzie szukał. No nie odpalił tego Super Mega Dev Rocket, a odpali zaraz Super Mega Dev Konia. Szlatan. Zatrzymany co prawda dwa razy zresztą przez F I S-a, ale wie, na co sobie może pozwolić, chociaż nie wyeliminowanie tej Jinx było błędem. Lucjan, pomyliłeś się, to był zły wybór.
Ba, i nawet będą w stanie tutaj przeżyć, chociaż nie, Sertus złowił strzelca G dwa Arctic, jakże celna ta Zoe!
O, nieważne.
Fantastyczne zagranie!
Mechaniczne umiejętności zawodników Misfits Premier są w stanie ją naprawić.
No ale to nie tylko mechaniki, wydaje mi się, że Misfits Premier po prostu rozgrywa ten early game lepiej na wielu płaszczyznach.
Tak, zgadzam się, ale mówię o tej konkretnej sytuacji z decision makingiem Szlatana, nie? Że tam poszedł po F I S-a. No ale do tego wrócimy, albo nawet już nie wrócimy nigdy, bo nie będzie takiej potrzeby. Stąpują, stąpują swoich przeciwników Misfits Premier.
I zaraz jakiś Accelerated Shock Blast od Agresivo, trafia Oscarini na ten przeżył, ale to Woolite będzie a przyswajał tę eliminację na swoje konto.
Woolite? Mm.
W międzyczasie Szlatan dorzuca trójkę, z przodu u siebie więcej niż delikatny.
Wow.
No i fantastycznie poprowadzona rozgrywka. Mecz po pięciu do dziesięciu minutach można było wrzucić do śmieci, chociaż teraz, jak widać, po prostu różnica w portfelu jest zbyt duża.
Mm. I swoją drogą też bardzo dobra robota Jack Troll.
Zawsze na miejscu, żeby połknąć sojusznika. Kole...
Ale też ofensywnie wychodzi cały czas tym Tahm Kenchem, wie, że <laughs> Frostfire Gunter mu na to pozwala, ale spójrz na to, F I S znajduje Engage, jest teleportacja, jest Ultimate Galio, na ile mogą sobie tutaj pozwolić zawodnicy Misfits Premier?
Hmm. Wiesz, akurat to jest... To jest na... Nie... Praktycznie na nic, chociaż w tym momencie patrzę, Jactroll zmuszony do zużycia swojego własnego zegarka, faktycznie zatrzymany, a Woolite już jakby bez many, Sertuss też powoli zaczyna brakować, ale obrażenia, które zadaje Woolite, są ogromne. Przy czym dobry Gnar zagrany przez toplanera G dwa Arctic i pod wrażeniem jestem, ile obrażeń był w stanie tu wyciągnąć. Ostatecznie mocne shutdowny zdobyte, ale to dwa zabójstwa. Wydaje się, jakby to były kropelki w morzu.
Będzie go spowalniał, jest tutaj Shlatan, jest także Sertuss i ten bomber zaraz może być bardzo, bardzo groźny.
Połknął, połknął. Szkoda tylko, że Battlestar przez to nie trafił, ale tutaj za to ereczka od Woolite'a siadła jak złoto.
I, I wiesz, co jest najlepsze, że tak naprawdę e, nie dość, że mieli wygrywające linie zawodnicy Misfits Premier tutaj, to także mają tak bezkompromisowy draft, który nie pozwala G dwa Arctic zrobić nic, bo mają przewagę zasięgu i nie da się podejść do rywala. Nie, G dwa Arctic nie może zainicjować, ale gdy nie zainicjują, po prostu będą obijani na śmierć.
Mm. Się...
Jakby nie ma dobrego wyjścia. To jest po prostu koniec i śmierć z niedożywienia, no.
Krótko mówiąc, oblężenia na piątkę. By to oznaczało... Czy oni chcą kończyć?
Czemu nie? Proszę, niech zrobią to.
Nie. Wydaje mi się, że jeszcze nie. Trochę może minionów. A nie, jednak dobra, jednak.
Byłbym im wdzięczny, bo nie mamy już czego szukać Silva na tej mapie.
Spoko.
I spójrz na to, Sertuss obija przeciwnego strzelca, Supa upada bez żadnego oporu. Tutaj Misfits Premier po prostu przejeżdża się po reprezentantach Hiszpanii.
Okej. To może być najszybsza gra na tym European Masters.
Nie mów hop, <laughs> to jest European Masters.
Wiesz, to prawda, ale dwudziesta druga.